Dzisiaj mamy słuchawki marki Plextone. Bogaty bas, metalowe aluminium, metal aluminium. O, co tu jeszcze pisze? Mobile Pad MP3. Trochę chińskich głupot na pudełku. Tu coś jeszcze mamy. Ostrzeżenie. Dobra, co jest w środku? Kilka zapasowych gumeczek. I taki klip do przypięcia do garnituru. Dobra, słuchawki. Pilocik. No, ostrość. Pilocik, który zmienia nam albo na Androida, albo na iPhone'a. Tak mi się wydaje przynajmniej. Mogę się mylić. Drugi do odbierania pilocik, guzik i mikrofon. Z tym przyciskiem to mogę się mylić, trzeba by zobaczyć do instrukcji. Bardzo fajny kabel. Gdzie? Aha, jacka jeszcze pokażę. Jack z napisem Plextone. Bardzo fajny, 3,5 mm. No i słuchawki Plextone. Co? Ładne aluminium. To nie plastik. Może zdejmijmy gąbeczkę. Proszę zobaczyć. Bardzo ładne słuchaweczki. Ok. Nałóżmy to z powrotem. Dobra. Słuchawki są magnetyczne. O, proszę, jak ładnie przylegają do siebie. No ostrość, proszę. O, widzicie? Nawet producent to reklamuje.
Że można sobie to tak zawiesić na szyi. No, powiedzmy. O. I będą tak wisieć, nie będą latać po całym tobie. No powiedzmy, że to tak jest. Dobra, sprawdźmy, jak działa pilot. Pilot sprawdzimy na J5. Pilot. Jeden przycisk jest. Raz przyciskamy, stop, drugi raz przyciskamy. Dwa razy, raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Wszystko działa. To tak jak powinno z Androidem. Jack siedzi ciasno, nic tutaj nie lata. Co jeszcze? No sprawdźmy, jak grają te słuchawki. Sekundkę. Dobra, grają bardzo głośno. Słuchawki grają bardzo głośno. Dość duża ilość detali. Bardziej słuchawki nie są jasne. Słuchawki bardziej to jest taki ciemniejsza strona dźwięku. Dobry bas. Środek jest powiedzmy średni. Bas jest dobry. Ogólnie dobry balans. No to są dobre słuchawki. One kosztują poniżej 100 zł, więc naprawdę śmiało można je kupować. Bez problemu, jeśli chodzi o jakość dźwięku, to czy są wygodne? Są wygodne. Nie są super wygodne jak Klipsze, ale są wygodne. To jest fajna sprawa, to taki magnetyczny bajer. No i tyle. Śmiało można je brać. Myślę, że... Zobaczmy jeszcze, ile ważą. Waga. Też dobrze są wykonane. Waga tego zestawu to... Nie, niemożliwe, jak 12 gram. Coś tu jest nie tak. Nie, coś tu jest nie tak. Aż takie lekkie to one chyba nie są. Zobaczmy jeszcze raz.
13 gram. No faktycznie. 12. Są super lekkie. W porównaniu do innych, które ważą 18 czy 17. No większość tutaj waży po 17 średnio tych słuchawek. Te ważą 13, to chyba jedne z najlżejszych. Tylko że moja waga jest zepsuta, nie wiem. W każdym razie polecam, bardzo fajne. Są w dwóch kolorach. Drugi kolor już pokazuję. Drugi kolor jest niebieski, o, platynowo-niebieski. Bardzo tanie, bardzo fajne słuchaweczki. Tyle. Dziękuję.